Cześć, czas na kolejny unboxing. Tym razem mam dla Was rosyjską edycję kolekcjonerską gry Stalker Czyste Niebo. Grę zamówiłem z Ukrainy, przyszła w około cztery, cztery dni chyba robocze. Dodatkowo do zamówienia dostałem taką fajną łatkę do wprasowania na żelazko. Na żelazko, na koszulkę. Gra, jak widać, jest dalej zafoliowana. Boks gruby nawet. Nie ma niestety żadnej wzmianki, że to jest kolekcjonerka, co się trochę zdziwiłem. Nic nie ma, same jest tylko Stalker Czyste Niebo. Dobra, otwieramy. Jeśli damy radę. Folia na bok. I tutaj jak to wygląda? A tak jakoś, no właśnie. Trochę dziadowskie otwarcie. Strasznie cienkie pudełeczko. Można poniszczyć. No i dobra. O, to jakaś księga gruba. To wyciągam całe. Jak się da. Dobra. Puste pudło na bok. I teraz po kolei. O ja. Strasznie pomięte. Jakaś książka. Zbornik rozkazów. Książka jest na podstawie gry. Po rusku. A ja po rusku no pagadi. Papier kijowy trochę, no i miękka oprawa. No, co mnie denerwuje najbardziej z tego wszystkiego. No dalej mamy kolejną, teraz tym razem naszywkę. Naszywka. Kleju tak nie czuję, ale chyba... Albo i na klej to jest. Bo się świeci tak. Łatka jednej z frakcji Stalkerów. Dalej. Bonus D V D z materiałami z gry, pewnie jakieś filmiki, tapety, trailery. No fajnie, że na kopercie chociaż jest wydrukowana nazwa gry. Tu to samo, tu jest gra. No właśnie, fajnie mają płytki. No tu, tu jak płytka, nie? A tu takie fajne, śliskie, jak lubię takie śliskie płytki. Rosyjskie wydania głównie takie mają. No i tu też nadruk. Dalej, tu jest Co to jest? To jest bandana, coś mi się zdaje. A tu jeszcze na na bok. Nie widzieliście, mam nadzieję. Bandana, bandana. O choroba, duża. Ogromna nawet. Z logo gry. No tu już niestety nic nie ma, jest tylko takie. Dobra, to jakoś złożę, żeby sobie leżało na boku. O ja złożyłem. Dalej mamy metalowe coś. Jakiś łańcuszek, żeby sobie powiesić. Coś jak nieśmiertelnik, no ale to na nieśmiertelnik nie wygląda. Takie jakoś metalowe z logo gry. Tu mamy dalej Zippo z logo gry. Fuh, się zakopciło na benzynę. A tu wlewamy. Wkładam z powrotem. I się kopci. Co jest jeszcze? Wyjmę to jakoś. Albo nie wyjmę. Aha. O! Artefakcik. Są baterie, jak widzę. Jak to się świeci? Jak to w ogóle działa? Made in China. O ile świeci, nie świeci. Lipa trochę. A wezmę, rozkręcę, zobaczę. Albo i nie zobaczę. Poczekajcie chwilę. No i dobra, rozkręcę to może jakoś. Jakie badziewie. Trzyma ostro.
Aha. Taki myk był, że była folia. O właśnie. Teraz mam taką fajną kulę. Zmienia kolory. A może zgaszę na chwilę światło, będzie lepiej widać. O właśnie. Zarypista. To są właśnie batoniki. Elegancka kulka. Artefakt. Bardzo mi się podoba, bo to jest najlepszy element z tej E K. Dobra, niech sobie mryga tam gdzieś. Odłożę na bok. Tą łatkę. Jeszcze coś jest? O matko, jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Karta rejestracyjna do gry. Rejestracyjny kod. O, to macie C D K. Jakby ktoś chciał. I tak pewnie u nas nie będzie działać bez blokada. Jak się nazywa? Z I P, czy jakoś tak. Instrukcja. I twe... Twierdzono. dwudziesty dziewiąty sierpień dwa tysiące ósmy, gra wydana. Papier śliski. Jak to zwykle w instrukcjach bywa. Fajne w ogóle są instrukcje Stalkera. Takie stylizowane już na grę. Dalej jest jeszcze. O, tego jest. Co to jest? O! dziewiętnasty. Lima. Limańsk. Nie wiem. osiemdziesiąty piąty rok. A, Czarnobyl, dziewiąty. Eee, nie znam się na ruskim trochę. Jak wiecie, to będziecie wiedzieć. Fajny kalendarz z tamtych czasów. Tu nic. Nie wpadnie tam, mam nadzieję. Jeszcze coś, jeszcze. Ostatnie. No właśnie, tego spodziewałem. Tylko znowu taka mapa podłużna, wyższa niż szersza. No też po rosyjsku są. Tu jest legenda. Z tyłu jeszcze co? Taki mini plakacik. Podłużny. Tym razem w tę stronę.
No i dobra. O, no to widać. To by było wszystko w tej edycji. Całkiem bogata, muszę przyznać. Fajne elementy. Szczególnie ten artefakt mi się podoba najbardziej. Bardzo jest ta kolekcjonerka stylowa na tą grę akurat stylizuje się i elegancka jak dla mnie. Lepsza mi się wydaje nawet niż ta nasza polska kolekcjonerka, gdzie tam było w torbie bodajże, ale nie wiem, co tam jeszcze było dokładniej. Na pewno tu jest więcej elementów i bardziej takie charakterystyczne dla gry. Dobrze, z tej strony to wszystko już. Zapraszam na kolejny unboxing i cześć.